Siema, tu Piotrek, Action Air Central, witajcie na kanale, na filmiku nowym. E, dzisiaj trochę coś nowego, e, pierwszy raz po polsku, to po pierwsze, jestem z Rafałem tutaj, naszym trenerem na strzelnicy w Warszawie na kawerze. E, I taka nowość, e, nie wiem, może to będzie nowa seria, zobaczymy, jak pójdzie, ale ogólnie, żeby z tych range vlogów coś ciekawego było, to po prostu pokażemy dzisiaj, co robiliśmy na treningu, e, jakieś takie ćwiczenia. Jak widzicie, tutaj jest powierzchnia nie, w tym akurat odcinku osi nie, niewielka, mamy trzy popery, a naprawdę mieliśmy z tego chyba pięć czy sześć różnych ćwiczeń, więc yy, po prostu pokażemy wam te ćwiczenia i yy, co, możecie je powtarzać, jeżeli będziecie mieli takie możliwości. Będzie to jakiś trening zawsze, nie? Także zapraszam. Dobra, to pierwsze ćwiczenie. Rafał, co robimy na rozgrzewkę?
Na rozgrzewkę proste ćwiczenie, po prostu załadowanie, przeładowanie i oddanie strzału w popera. Z różnych odległości, tak żeby się rozgrzać i na szybkość, i na celność.
Tak, czyli tutaj istotne w tym ćwiczeniu jest, żeby właśnie potrenować sobie dobycie, szybkie oczywiście, ale tak, żeby pewnie skończyć. A, i przecież robiliśmy to jeszcze w kondycji empty, czyli tutaj zgrywaliśmy jednocześnie dobycie, dobycie pistoletu z dobyciem magazynka i załadowaniem jak najszybszym i zakończeniem jakby tego dobycia już będąc wycelowanym, prawda?
Tak.
Także najpierw robiliśmy to na krótkim dystansie, tak, a potem na coraz dalszych.
Później na coraz dalsze.
No i yy, właśnie kluczowe jest to, yy, żeby zgrywać te dwie rzeczy przed sobą w niskiej pozycji. Był kolega, który co robił źle?
O, kolega, który <laughs> na początku wywindował całą klamkę aż do góry i dopiero potem zjeżdżał w dół, czyli jego ruch był nie po tej takiej naszej paraboli odwrócony, tylko miał taki pik na górze taki. Dopiero potem
No. I tracił czas przez to, prawda? Bo też yy, poza tym trudniej mu było yy, ten yy, potem przyrządy yy, jakby skupić na, na celu, prawda?
zgrać, tak.
Zgrać. Także na rozgrzewkę poszło to, no a potem mieliśmy obroty.
Tak, obroty też były fajne. Na początku tylko połówkowe, czyli znaczy ćwierć obrotów yy, w lewą stronę i w prawą stronę. Na końcu były obroty o sto osiemdziesiąt stopni. Też jedna z pozycji spotykanych na zawodach.
W tą czy w tą, prawda? I generalnie start z tyłu. Cały czas trenowaliśmy dzisiaj w kondycji empty, czyli musieliśmy za każdym razem załadować, przeładować i zgrywać to wszystko w ruchu, kiedy trzeba było się jednocześnie na przykład obracać, tak? Czyli to ten dodatkowe skomplikowanie, bo trzeba to wszystko skoordynować, a jeszcze pamiętać o kącie bezpieczeństwa, żeby go nie złamać przy tym obrocie.
Zgadza się?
No i wyszło parę ciekawych rzeczy, na przykład to, że jednak dynamika tego nawet prostego ruchu, jakim jest obrót teoretycznie w miejscu, yy, może być skomplikowana i jest sposób, żeby to robić lepiej niż gorzej, nie? <laughs> Czyli na przykład to, że tam sobie stopy obracaliśmy, albo to, żeby...
Tak, żeby obracać się na przykład na tej e, Nodze, przy której mamy broń, co powoduje, że ona jest bardziej stabilna, nie musimy jej jakoś szukać specjalnie. W zasadzie jest prawie cały czas w miejscu, kiedy się obracamy, od razu mamy ją pod ręką de facto. Magazynek jest dużo łatwiej złapać niż umiejscowić sobie rękę na rękojeści.
Tak, tak, e, dokładnie. I też na przykład to, co zwróciłem e, ja uwagę po prostu e, ćwicząc, ale też Rafał e, o tym mówił, tylko chyba nie dosłyszałem, to że na przykład no, startujemy ze zgiętych nóg, ale e, podczas tego obrotu najpierw je sobie skręcamy i wtedy ciało po prostu e, jakby samo chce za tymi stopami podążać, w związku z czym nie mamy czegoś takiego, że właśnie jakoś tak tutaj się destabilizujemy w jakimś takim ruchu dziwnym, tylko po prostu to jest w miarę płynne, bo te stopy błyskawicznie jesteśmy w stanie przesunąć i podczas już dostawiania nogi wykonać tutaj to um, dobycie i załadowanie, prawda? Także
Tak, kiedy robicie ten obrót, postarajcie się, żeby móc jak najszybciej dobyć broni, ponieważ nie możecie jej dobyć w tym kierunku, musi być ona dobyta po przekroczeniu dziewięćdziesięciu stopni, chyba że opis tego stanowi inaczej. Na początku tego ruchu postaracie się najpierw jak najbardziej skręcić biodra swoje, żeby już można było dobyć broni, czy to w tą stronę, czy w tą stronę. Tutaj kolega stoi, także nie będę go namierzał.
<laughs> nie strzelaj we mnie.
E, gdybyśmy przejść tutaj w tą stronę.
No.
Przykładowo jak się obracamy e, do tyłu, na początku skręcamy właśnie i stopy, i biodra, żeby jak najszybciej móc zdobyć broń. Potem po linii prowadzimy nogę nie po półokręgu, żeby się nie destabilizować, tylko po linii, żeby jak najszybciej móc się złożyć do celu.
No, prawie tutaj było złamanie kąta, ale to tylko było demo.
Prawie, tak, tak. Demo, demo. To się wytnie.
<laughs> To się wytnie. No, także trenowaliśmy sobie właśnie takie obroty i wiecie, zobaczcie, to ile, ile, ile tak naprawdę można rzeczy robić, no bo najpierw sobie trenujesz sobie najpierw obrót w jedną stronę, potem trenujesz sobie obrót w drugą stronę.
Dużo, dużo.
Tre- trenowaliśmy y, obrót w lewo, obrót w prawo, to już są cztery ćwiczenia tak naprawdę na podobną rzecz. Dwa ćwiczenia na dobycie i po prostu strzał na bliższej, dalszej odległości. No i na koniec mieliśmy takie sprinty, żeby jeszcze ten, ten się tak dobić na koniec, nie? <laughs>
Tak, żeby też poćwiczyć ładowanie, przeładowanie w ruchu. I to na krótkim dystansie, kiedy w zasadzie robimy tylko szybkie kroki, i na dalszym dystansie, kiedy ładujemy, przeładujemy i biegniemy, potem wyhamowanie, oddanie strzału.
Tak. Tak, no i tutaj też jest sporo tak naprawdę takiej sztuki, bo zarówno start, żeby był efektywny, to ćwiczymy w taki sposób, żeby właśnie nogi jakby sobie rozsunąć i od razu wtedy jest naturalny sposób, że ciało może się wybić z tej twojej wiodącej nogi, z której startujesz.
Mhm.
Po drugie, też załadować.
Jak to kolega ładnie określił, jako z bloczków startowych pod, jak, jak po.
No, to taki jest naturalny bloczek startowy, albo to, że ściskasz ręce, tak, żeby co się stało.
Tak, żeby ustabilizować swoje ręce podczas przemieszczania się i nie musieć koordynować czterech tam, tam trzech wymiarów, tylko wystarczy już w momencie dwa, Jest to dużo prościej w tym momencie załadować sobie magazynek do rękojeści.
Tak, i, ro- i zrobić to na starcie, kiedy jeszcze ciało nie jest wprowadzone w jakiś tam gigaruch szybki, tak, kiedy tutaj wszystko lata, albo trzeba sobie tymi rękoma pomagać, żeby biec szybciej. To tylko na starcie de facto mamy tą możliwość, żeby podczas tego ruchu wyciągnąć sobie wszystko, załadować i przeładować już w biegu, prawda? Ale pomagając sobie rękoma. No i potem jeszcze zatrzymanie, to też jest sztuka, co?
Tak, no trzeba wyhamować, nie, to nie ma, nie ma być zatrzymanie jednym jakimś strojem, tylko coraz mniejsze kroki, coraz mniejsze kroki wydupujemy i na ostatnich tych dwóch czy ostatnich krokach zbiera, składamy się do celu, żeby już po zatrzymaniu tego ruchu już móc oddawać strzały. De facto nawet już pod koniec tego ruchu wyhamowującego możemy oddawać celne strzały.
Tak, no i normalnie często jest tak, że na zawodach y, to po prostu też z dobiegu już się próbuje strzelać, prawda? No bo oszczędzasz czas, ale akurat dzisiaj trenowaliśmy zatrzymania też, no nie? Czyli że po prostu z tego energicznego startu biegu potem trzeba było jednak wyhamować i strzelić z punktu, czyli tutaj z tej linii na końcu. No i też y, to, co y, jest dobre wtedy, żeby zrobić, to na przykład, żeby łatwiej się zatrzymać z takiego pełnego biegu, to opaść tak trochę nisko na kolana, no nie jakoś super nisko, ale tak po prostu, żeby komfortowo się na tych kolanach obniżyć i tym samym y, ustabilizować y, jakby ciało przed strzałem.
Jak w futbolu amerykańskim rugby, obniżasz środek ciężkości, masz większą stabilność.
Tak, tak, tak. Dokładnie, no i to jest, y, i to w sumie takie mieliśmy ćwiczenia, także jak widzicie, yy, niby niewielka przestrzeń, trzy popery, kurde, a ile można wykombinować, nie? Także mam nadzieję, że to będzie jakaś inspiracja dla tych, którzy chcieliby potrenować, może nie bardzo mają takie miejsce jak my, gdzie na strzelnicy po prostu mamy takie warunki, no to można powtórzyć w dowolnej przestrzeni, która przypomina tą i jest bezpieczna, tak? Także mam nadzieję, że y, trochę zainspirowaliśmy. Za tydzień może będą kolejne ćwiczenia, my w ogóle się przygotujemy.
Na pewno będą, no na pewno będą.
No tak, ale nagrane. <laughs>
Aha.
Także jeżeli się będzie podobało, to napiszcie w komentarzach ewentualnie, co byście chcieli, żebyśmy jeszcze tutaj nakręcili, może jakieś instruktaże konkretne. A tak to będziemy po prostu nagrywać to, co robiliśmy, więc kontentu potencjalnie będzie dużo, nie? No. <laughs>
I tu będzie cut, tak? <laughs>
Tak.